W domu po wielkich sukcesach na Krajowej Wystawie Psów Rasowych, która odbyła się dwudziestego piątego maja w Gostyninie. Wystawa nieduża, ale na ładnym stadionie, dobrze zorganizowana i dla mnie i dla mojego pieska Oskara szczególnie pomyślna. Muszę się pochwalić trofeami, muszę się pochwalić dyplomem. Tak, to jest dyplom. Oskar uzyskał, proszę Państwa, największą ilość tytułów ze wszystkich wystaw psów rasowych, w których brał dotychczas udział, a mianowicie uzyskał ocenę doskonałą, miejsce pierwsze, złoty medal, uzyskał tytuł Zwycięzca Młodzieży, Zwycięzca Rasy, Najlepszy Junior w rasie. To bardzo duże osiągnięcie. Przyznam się, że jechaliśmy po jeden tytuł, brakujący nam Zwycięzca Młodzieży, a tu miła niespodzianka. Otrzymaliśmy aż tyle wspaniałych tytułów i bardzo wysoką ocenę znanej, znakomitej sędzi pani Wandy Kowalskiej. Pozwolicie Państwo, że przeczytam teraz ocenę na takim specjalnym arkuszu ocen, który otrzymuje każdy wystawca. Pies w odpowiednim formacie, w odpowiednich proporcjach, budowa anatomiczna głowy, korpusu i kończyn bardzo dobra, bez zastrzeżeń. Szyja wystarczająco długa, dobrze osadzona i trzymana, podobnie jak ogon, bardzo prawidłowo. Dobry pigment śluzówek, kończyny proste, dobrze wykształtowane, szata bardzo dobra w gatunku i strukturze, właściwe, właściwa dla wieku i obfitości. Bardzo dobra prezencja pieska. A oto i finalizacja tych sukcesów. Złoty medal i złoty puchar. Zwycięzca młodzieży, zwycięzca rasy. Jesteśmy bardzo z Oskarkiem zadowoleni. Towarzyszył nam numer startowy w tym roku trzysta siedemdziesiąt cztery. Taki numer właśnie tutaj zawsze musi zawisnąć, żeby sędzia i sekretarz ringu wiedzieli, kto jest kto. Szczęśliwą ringówką dla Oskara okazała się ta ringówka. Po moim poprzednim piesku Bubusiu, chociaż Oskar ma dziewięć ringówek w dziewięciu kolorach, to właśnie ta czerwona już po raz drugi okazała się dla mnie bardzo szczęśliwa, więc myślę, że będzie występował w tej właśnie ringówce. Pamiątkowy taki wiszonek mały, który sobie przywieźliśmy z wystawy.
I proszę Państwa, Oskarek, jak już widzicie, jest bardzo zmęczony, ale jeszcze go na moment Państwu zaprezentuję. Właśnie skończył sesję zdjęciową, a w tej chwili pozuje do swojego filmiku na YouTube. Powiem Państwu jeszcze, że dwudziestego trzeciego maja, a więc przedwczoraj, OSKAR miał urodziny. Skończył pierwszy rok życia. Z tej okazji wręczyłem mu poduszeczkę Love You, tak, taką właśnie. I kupiłem mu taką, taką tortellę, yy, takie ciastko yy, z budyniem, udekorowane truskawkami, z jedynką oczywiście po środku, które możecie znaleźć oczywiście razem z solenizantem na jego stronie i na Facebooku. Całe, cała sesja urodzinowa jest tam zaprezentowana. Także jesteśmy zadowoleni, wróciliśmy pełni zapału i będziemy dalej kontynuowali naszą podróż po wystawach krajowych i międzynarodowych. Teraz wyjeżdżamy na festiwale do Sopotu, do Opola, później Festiwal Gwiazd w Międzyzdrojach, a później już właśnie wracamy na ringi, tak jak wspomniałem, wystaw krajowych i międzynarodowych, ponieważ Oskara dzieli już tylko pół kroku od tytułu czempiona Polski. Kończy się powoli wystawa i powoli kończy się wystawa psów rasowych w Gostyninie. Uważam, że bardzo udana, sympatyczna, chociaż nieduża. Mają warunki rzeczywiście poprzez ten stadion, to ta mała miejscowość do robienia takich wystaw. Dlatego to robi oddział w Płocku, ale jednak zlecił to do Gostynina. Myślę, że słusznie. Jeszcze OSKAR się pożegna z wami. Tak. Nieprawdopodobny temperament, nieprawdopodobna dynamika. Wszędzie jest tylko OSKAR. Śmiały, odważny, dynamiczny piesek. Powiem, że aż za bardzo.